Siemaneczko, mordy wariaty, z tej strony Rojadek. No i dzisiaj pogramy sobie już kolejny odcinek z gry Wiedźmin trzy Dziki Gon. Zobaczymy sobie dalej, jakie mamy, bo już tydzień grałem w Wiedźmina. E, niebezpieczna gra. O, te karty mamy zdobyć. Tak. Tam mamy iść spotkać się z Zoltanem pod domem. Czy, czy, dobra, to jest daleko na mapie? Czy to jest daleko na mapie? Łe, panie, blisko. Idziemy, żeby zrobić to zadanie. Ciekawe, czy jakieś karty będziemy, tylko gdzie mam wyjść? No, tutaj wyjdziemy. A, tu jest wyjście. Dobra, idziemy sobie do tego Zoltana. Oddać mu karty chyba.
Czekaj, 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 wyglądasz znajomo.
Przed domem C S Disney. Upalnie. Okej. Jednak to jest daleko. No nie, to jest blisko.
Śmierdzi spalonym mięsem.
Siemaneczko, Zoltan.
Poza murami. Nasz wybawiciel!
Miałem się z tobą spotkać. Wiedźminie, uspokój się. Dobra. Mam nadzieję, że za dobrze mnie widać w kamerce.
No, jesteś. Jak ci poszło z Rawikiem?
Mam kartę z notariusem.
No, to świetnie.
No.
Teraz tylko obrobimy Cezara Bilzeda i jesteśmy w domu. Zrobimy tak.
No, a ten co maluje?
Ja go zagadam, a ty wymkniesz się na górę przeszukać tę jego kolekcję. Na pewno trzyma tam kartę.
To mam kraść? Co za karta?
Co to za kolekcja?
A, tego nikt nie wie.
To jest kolekcja.
Będziesz pierwszym człowiekiem, który ją zobaczy.
Okej.
Moim zdaniem w grę wchodzi albo sodomia, albo metalurgia. Zresztą opowiesz mi o wszystkim. Chodź.
No dobra. Mamy okres czy już talię. Chyba. Wiedźmi, Wiedźminie.
Chiwaj?
Siemaneczko.
Cezar Bilzed! A pamiętasz jeszcze kłótnię o tytuł Króla Pontaru?
Co tak się patrzy na mnie?
Szczupak jest królem Pontaru.
No widzisz, a ja przyszedłem namówić cię na suma. I to nie z pustymi rękami.
A to kto?
Okej.
To?
Wiedźmin!
To jest Geralt.
No ten Geralt.
A czy Geralt wędkuje?
Yy, tak.
Ta, ostatnio złapałem na rosówkę takiego konia.
W Pontarze?
A tak.
Na trzeźwo nie dam rady słuchać tych farmazonów.
Okej.
Zapraszam.
No chyba, chyba będziemy z nim grać gwinta. Tak mi się wydaje. Ale to ja nie wiem.
No i co z tego, że sandacz częściej bierze, skoro smakuje jak gówno w mydlinach?
O, rybki.
Bo taki z ciebie kucharz jak z koziej rzyci klarnet. Ja uważasz, zeszłą razą wziąłem świeżego tymianku.
I smakował jak tymianek z gównem.
Okej.
<laughs>
Cicho! Jak mówię. Wziąłem zeszłą razą tego no...
Duży pity.
Geralt, a ty co powiesz? Jak ci sandaczyk smakuje?
Wyśmiej część gówno <laughs> lub jest zaznaczenie, mam tego, nie mam hasła. Jest gówniany, o.
Jak gówno.
No dobra. Bierzemy wędki i idziemy nad Pontar. Nikt mi to kurwa nie będzie wmawiać.
A słyszałeś, Bilzen, że podobno Vibo Batilda złapał ostatnio młodego szczupaka na groch?
Okej.
Łże jak zwykle. Pontarskie szczupaki nie takie durne, żeby się na jego spleśniały groch rzucać, tylko na żywca biorą. Albo na robale, ale niechętnie.
Czyli na robaka. O.
Kiedyś wykopałem takiego tłustego, pięknego. Ech, mówię ci, sam bym zeżarł.
Co on gada teraz, robala? Co on gada?
No ja nie wiem, Geralt, a wy tam w Kaer Morhen na co łowicie?
Na petardy.
Na petardy.
Że co?
Hehe, Bilzen, na żartach się nie znasz, ale po prawdzie mało to było śmieszne.
No?
Geralt, skocz no po następną flaszkę.
Racja. No racja idzie.
Racja, już dno widać.
To idziemy. Po flaszeczkę i przy okazji przy okazji przyklepie.
No to kiedy wybierzemy się razem na suma, co?
Dobra, na razie idziemy sobie do góry.
Ja z tobą więcej nie łowię. Pamiętasz, jak było ostatnim razem?
Przeszukaj piętro w domu cesarza. Tu nic nie ma. Tutaj pod... Jakieś kart, jakieś karty tutaj nie ma. Żadnej kart. O, tutaj coś jest.
Trójkątny otwór w ścianie. Ciekawe.
A to otwórz. Chyba to jest dla, dla klucza. Kubek.
Co z tym trójkątem mamy zrobić? Tu jest chyba klucz do tego.
Hmm, ten nóż wygląda, jakby był przymocowany do blatu.
U.
Szuflada jest otwarta.
Otwarte.
Hmm.
Co tam jest? K- klucz. I zapewne tam się otwiera.
Hmm, pasuje.
Ba.
Ukryte drzwi za szafką z książkami. Klasyka.
Tu jest takie... O, to jest wyższe piętro! Dobra, jakieś... Ale sobie przeczekajmy.
Statuetka człowieka. Ona nie została wyrzeźbiona, tylko stworzona za pomocą magii. Może lepiej zaniosę ją do Triss.
Aha. Za pomocą magii, tak mówisz? O, tu więc...
Zastawa, z której cesarz Emhyr jadł podczas uroczystości koronacyjnej.
Tutaj coś ciekawego jest.
Jest i Fringilla.
Karta. Jest jedna.
Sznur, na którym powieszono Stefana Skellena.
Mam się wrócić, tak? Poszukamy jeszcze. Weźmiemy ten miecza.
Czaszka Joachima de Wetta. Hmm, dość upiorna kolekcja.
Ba.
Naszyjnik Assire Far Anahid. Ciekawe, czy prawdziwy. Pełna zbroja szóstej Brygady Derlańskiej. W doskonałym stanie.
Uuu. Dobra. A to jakiś ten.
Portret cesarza Emhyra, tempera na drewnie. Dość pochlebny, powiedziałbym.
No. Wszystko? To mamy to. To idziemy. Czekaj, bo tu coś jeszcze jest. To mi się wydaje, nie, nic nie ma. Jednak nic nie ma. Teraz mnie złapię, pójdę do więzienia. Dobra, mamy teraz znak. No to nowy, że mamy iść już. Podnieść. Dobra, idziemy. Przydałoby się jeszcze zamknąć drzwi. Ale Zoltan będzie... Ale Zoltan...
Psi, krasnoludki.
To idziemy. Mamy kartę.
Zoltan, czas się zbierać.
A, no tak. Późno się zrobiło.
Zaraz. A gdzie ta flaszka, co miałeś przynieść? Naprawdę już idziecie?
Witaj, Pilsen.
No pa.
Mamy dla ciebie wiadomość od szefa. Wiadomość? Jaką wiadomość?
Jaką?
Pan Tasak jest bardzo niezadowolony.
Chwileczkę. Jeśli pojawiły się jakieś nieścisłości w rachunkach, ja mogę wszystko wyjaśnić.
Za późno.
Aha.
Brać go, a wy dwaj wynocha stąd!
Bijemy się! Zresztą go spokoju, bijemy się.
Zostawcie go w spokoju.
Za rozwalenie Wiedźmina Tasak będzie musiał zapłacić osobno. No jazda, nie mamy całego dnia.
Słabo coś wygląda.
Dobra, bijemy się. Ale słabizna. Ło panie. O panie. Słabizna.
Dzięki. Uff, będę musiał to wszystko wytłumaczyć Tasakowi.
Najlepiej listownie.
Racja, idę się pakować.
No to powodzenia, bywaj.
Y. Aha. Wychodzimy z tego, tak? A ja bym jeszcze chciał ich przeszukać.
Ech, ty jednak masz miękkie serce, Geralt. Swoją drogą nieźle załatwiłeś tego ostatniego, aż po ścianach ksiknęło.
Uuu. Mam, mam już wszystkie karty.
Mamy już komplet kart. Co teraz?
Teraz zgarniemy za nie kupę forsy.
Co teraz?
Chodźmy.
Pewnie będzie chyba dwieście koron. To będzie kupa forsy do niego. A ja mam osiem tysięcy koron. Ech. Już się długo ładuje. Dalej ładuj się, kurczę. No już.
Trzeba będzie szybko załatwić wymianę.
Obawiasz się, że klient zmieni zdanie?
Już prędzej ja bym się rozmyślił. Miałem tylu chętnych na te karty, że mogłem w nich przebierać jak w ulęgałkach.
A ten klient, to co to za jeden?
To teraz mamy iść tam.
Znajomy znajomego, niewiele.
Dobra, pewnie będę musiał go pilnować jeszcze. Gdzie on jest? Ja będzie stał tam! Idziemy. O, otwarte. I cutscenka.
No wreszcie. Trup już zdążył wystygnąć.
Co to ma być?
No.
Twój niedoszły kontrahent przekazał nam forsę i zszedł, mniej więcej w tej kolejności. A teraz poproszę karty. No mam nadzieję, że nie było aż tak trudno je zdobyć.
Co?
Spróbuj sam, to się przekonasz.
Sam? <laughs> Ja nie jestem taki głupi jak hrabia. Powinieneś się już zorientować.
Do roboty. Razem żywcem, mam z nim do pogadania.
Dam radę.
Się robi.
Geralt, menda ucieka z moimi pieniędzmi.
Eee,
Szlag z naszymi pieniędzmi. Goń, sukinsyna, ja się zajmę resztą.
mamy go gonić, nie pomóc jemu.
Jesteś już ścierwem!
Dobra, idziemy gonić go. Będzie, będzie szykować się do walki. Gdzie on jest? Na drabince. O! Są specjalnie właśnie na drabince, na drabinkę. Czy on jest taki młody, że on wchodzi na drabinkę?
Co? Nic nie rozumiem.
Co?
Zatrzymaj się, Duke! To koniec!
Ucieka! Ucieka gonitwa! Mam mieczyki? Ja będzie pułapka. Nie, to jest... To jest na drabince wyszedł. Tak to Wiedźmin bywa z Wiedźminem. Czekaj, bo co, co tu jest? Czemu tu nie mogę wejść? A po, po drugiej stronie to jest. Dobra, użyj. I teraz skupiałem teraz. Czemu po dachach skakał? Czy on gdzieś sobie poskoczył po dachach? I, i teraz nie, nie zrobię misji. Wiedźmin zaraz... Wiedźmin zaraz zeskoczy tutaj. Czekaj, bo to pokazuje mi... Mi to pokazuje wyżej, wyżej szaty. Kluczyki. A, po... Zamknięte? Beczka. A, bo to niżej jest! A, bo to niżej mam wejść. A ja, a ja, a ja miałem wyżej. Niżej, niżej czy tutaj niżej jeszcze? To jest niżej.
Jest. I specjalnie na mnie czekał. Zamknięte, muszę iść dookoła. Oj, Wiedźminie, Wiedźminie. Dobrze, że Wiedźmin zna to tanie przejścia. O. Potwory. Wiedźminie, broń się! Wyciągnij ten miecz! Dobra, idziemy. Okej. Chyba on się poddał.
Nie. Pieprzone utopce.
Uuu, a ten sobie stoi tutaj.
Przydałby się wiedźmin.
To bardzo zabawne. Jeśli oddam ci pieniądze, zostawisz mnie w spokoju?
Yy, tak, może odejść. Yy, tak, możesz odejść.
Tak, możesz odejść, jeśli dasz radę.
<laughs> A jakie mam szanse z takimi ranami?
Niewielkie. Żegnam.
Oddaj mi pieniądze. I teraz co? Dobra. Zostawiliśmy go na pewną śmierć, chyba.
I co, dorwałeś go? Masz pieniądze?
I co?
Tak.
Mam.
A co z Duke'iem? Wykończyłeś go?
Nie, puściłem wolno.
Nie.
Ech, powinienem jednak iść z tobą. Widziałeś przecież, jaki jest na mnie cięty. Teraz będzie jeszcze gorzej.
Nie sądzę. Jeśli w ogóle z tego wyjdzie, raczej wypadnie z interesu.
Okej.
No, Geralt, co wolisz, pieniądze czy karty? Bez ciebie bym sobie nie poradził, więc ty wybieraj. Jeśli chcesz gotówkę, nie ma sprawy.
Okay.
W godzinę znajdę innego klienta na karty.
Wolę pieniądze, wolę karty.
Chętnie wezmę te karty.
I bardzo dobrze. Mogę od razu iść z pieniędzmi do króla żebraków, ale się zdziwi.
Powodzenia.
Dzięki, Geralt. I pamiętaj, Sum jest królem Pontaru.
Pieniądze mam dużo, a i karty, jakie, jakie, jakieś mi da karty teraz? O którym wpis w postaciach. A zadanie zak zakończone. Otrzymałem w I. Young Natas, Natalia, Natalia i Ser Falif, i Sergra Falif.
Zanosi się na deszcz.
Wszystkie, tak? A zobaczymy, jakie karty mi dali. Ta do gwinta. O, jest ta, ta. Myślę... Czekaj, bo tu jeszcze coś ciekawego jest? Nic nie ma.
Dobra. Myślę, żeby odjąć tego. Bo jakoś mi się rzadko zdarza. Tu jest nieprzydatny. Czekaj, bo to jest wo- wojownik? Wojownik. No to odejmujemy wojownika innego, co nam niepotrzebny jest. Tutaj mamy idealne karty, to brane. Dobra, daj statek. Jeszcze nie będziemy tyle misji robić. Zrobimy sobie jeszcze misję. Kwestia życia i śmierci. Kabaret. Spotkaj się kabaretem. Widzę, że to już... To może... Nie wiem, który zrobimy misję. Dobra, jak dwunasty poziom, to od dwunastego zaczniemy. Kup maseczkę lisa. To jest op op opcjonalne, tak? Czyli gdzieś tam mamy iść. Gdzieś daleko? Maseczkę mam kupić. Nie na daleko. Ja, bo tu jakieś bójcy są. Ile mamy... Czekaj, bo jeszcze możemy sobie odblokować pewną umiejętność za dwa, dwa te umiejętności. Ale czyli potrzebuję jeszcze dwa, tak? Dobra. To idziemy sobie do... Do maseczki kupić Triss.
Takich jak ty nie powinno się do Novigradu wpuszczać.
Jeszcze pójdziemy sobie. A to jest ten, Zoltan. Sobie idzie. Dobra. Ale, dobra, a gdzie mamy iść właściwie? Tutaj mi pokazuje mapa. No i prosta droga, tak? Prościutka droga. Kup maseczkę na bal, maska do ciebie.
Zachowuj się, Wiedźminie.
I mamy kupi, kupić maseczkę lisa do... do... do Triss. I jeszcze opcjonalnie kupić jeszcze ubranie do siebie, tak? Dobra, to sobie wejdziemy, wbijamy. Siemaneczko, L Z.
Witaj, tym razem przyszedłeś obejrzeć wiosenną kolekcję?
Ech, pokaż swoje towary. Ech, Kradłem chyba z tą karty. Pokaż mi swoje towary.
Chętnie obejrzę twój towar.
Oczywiście, proszę. Jeśli coś uwiera albo ciśnie, zawsze mogę przerobić na miejscu. Będzie leżeć jak druga skóra.
Okej. Maseczkę mam kupić jakąś. Kupimy sobie dwie maseczki.
Wilka. Maska wilka. Maska wilczycy. Dobra, a spo... No już nic nie będę kupował, bo to jest opcjonalne kupowanie. Zagrajmy sobie jeszcze Gwinta o najwyższą stawkę.
Chcę grać w karty.
Dobra. Gramy. To gramy. Mróz. No niby dobra mamy karty. To bym odjął. To bym odjął. No i dobrze jest. Ech. Dobra, jedynka. Ja sobie wystawię tego. I spasuję. Cóż, co mówisz? Tego. Mhm. Piątkę. Teraz szóstkę. Ech. Teraz yy, przydałoby się zarazem. No szkoda mi tych kart. Spasuję. Spasowałem. On teraz nic nie wystawi. Zapewne. Przegrałem pierwszą turę. Dobrą kartę, okej. Szkoda, że nie mam żadnych szpiegów. Teraz sobie wystawię jeszcze tego. I wystawię sobie katapultę. Jeszcze wzmocnię katapultę. Wzmocnię katapultę. dwadzieścia dwa. Okej. Okay. Dobra, do tego wystawiam. Dobra. Tą turę muszę wygrać.
Hmm. Mogę sobie jeszcze użyć tego umiejętności, bo tutaj akurat łuczników ja nie mam ani jednego. Szpieg. Ech. Szkoda, że nie mogę odnieść szpiega. Ale mogę zamrozić go. Teraz teoretycznie ma oczyszczenie. Ma równo tyle samo kart co ja. Mogę przegrać. Oczyszczenie. I teraz znowu oczyszczenia dam. Jedynkę, mówić jedynkę dawać. No bo teraz się poddam. Bo nie sądzę, żeby, żeby on wygrywał. Nie sądzę, żeby on wygrał tą turę. Ostatnią kartę przegrał. I teraz yy, ty, to jest ten. O panie, już przegrał. Teraz sobie tego wystawiam. I teraz ma zapewne oczyszczenia. Dobra. Wygrana, wygrana, jest. Jest wygrana. To, no. I dziesięć koron, i, i dziesięć koron w wystawie. Dobra, misja. Opcjonalne kupno jest strój dubel, spodnie i buty. Raczej nie kupię sobie takich strój, bo Wiedźmin jest taki... Mhm. Dobra, myślę, że teraz się z wami pożegnam. Żegnam was Rojadek. Trzymajcie się. No i cześć. Do następnego odcinka. Pa!